Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj niestety już nie będzie soczku, bo już się skończył, ale za to dzisiaj tak samo będziemy coś zbierać z brzozy, a będziemy zbierać te pączki na herbatkę. Powiem wam, że już piłam herbatkę z tych pączków, ale trochę za dużo sobie ich wsypałam do szklanki, bo połowę szklanki wsypałam tego i zalałam wrzątkiem. No i tak ze 20 minut pod przykryciem miałam. No i powiem wam, że taka ta herbatka była trochę gorzka. No bo też może i za dużo tego wzięłam. Ale powiem wam, że smakuje tak jak zielona. Nie wiem, czy można ją słodzić, ale pewnie można. Ale ja nie słodzę. Tylko taką gorzką. Ale tak samo można i z tych młodych listków sobie zrobić herbatkę. A taką wiadomość mi napisał jeden widz, że jego żona robi sobie herbatkę z tych pączków. No ja postanowiłam trochę sobie tego urwać. A można tak samo wysuszyć sobie. Można takie świeże i suszone sobie zaparzyć. Ale jak są świeże, no to ja sobie takie świeże zaparzam. I wiecie co? Z nich taki żółty pył jeszcze leci. I czytałam, że ten żółty proszek to tak samo bierze się na łyżeczkę i tak samo się to tak chyba je na sucho. Ale to już trzeba było do tego naprawdę dużo, dużo nazbierać. No ja to sobie, wiecie, taką garsteczkę sobie tego nazbieram, bo nie potrzebuję dużo.
Jak wiecie, mieszkam na wsi, no to pełno jest drzew. To codziennie mogę mieć świeże. Nawet nie wiedziałam, że można takie pączki zbierać na herbatę. No i to jest wszystko lecznicze. Możecie sobie poczytać w internecie. Pełno tego jest. Piszę wszystko, na co jest ta herbatka. Zobaczcie. Taka garsteczka, to połowę tej garsteczki mogę wziąć i zaparzyć i herbatka będzie akurat. Ale nie każda brzoza ma właśnie te pączki. Takie młode patrzyłam. Brzozy to nie mają tych pączków. Widzę, że ta to ma sporo. Już słoneczko zachodzi, ale dzisiaj mamy zimno. Nie jest ciepło. A w tych porzeczkach, w tych po lewej stronie i po tej prawej, to zawsze są sarenki, zajączki. A to taka moja dróżka i tędy zawsze sobie jeżdżę. Widzicie, nie muszę jeździć do lasu. Tu jest pełno drzew. Ale już od poniedziałku już znikają zakazy. Już można będzie chodzić do lasu, do parku. No to już będziecie mogli sobie pospacerować. Bo jak wiecie, ja to chodzę do prywatnych lasów. U nas jest więcej lasów prywatnych niż państwowych. Mało jest. Bardziej tak przy drogach publicznych mamy te lasy państwowe. A ja tam zawsze tylko jesienią jestem w tych lasach, bo tam mam podgrzybki. A teraz to nie ma tam potrzeby jeździć. Jak ja mam tu lasów, zobaczcie, pełno prywatnych. Zobaczcie, to jest pełno.
Tu jest wszystko z mojej wsi ludzi. Nie potrzebuję chodzić do prywatnych. Mogę być codziennie w lesie. No i tak, kochani, mam nadzieję, że ciepło się zrobi, bo ta nasza wiosna to niezbyt jest ciepła. Jeszcze w nocy są nawet przymrozki. I powiem wam, że ta kurde i trawa słabo rośnie. W ogóle sucho jest. Rączki marzną. A tu na pniach jeszcze zobaczcie. Jakieś huby jeszcze są. Ale kurde, już powinno trochę powinno padać już, bo w maju w tamtym roku to już miałam kozaczki pierwsze. A jak nie będzie padać, no niestety może nie być grzybków. Może nie być, nic nie wiadomo. Mówią, że ma być sucho i w tym roku. Dość, że jest ta zaraza, to jeszcze sucho. A trochę nazbieram sobie na dwie, trzy szklaneczki dla męża, dla siebie. I teraz takie różne wynalazki lubimy pić. Dla zdrowotności oczywiście. Ale czy to coś da, to nie wiadomo. No ale sok, powiem wam, że bardzo mi przysmakował, bo był taki słodziutki, pyszny. Szkoda, że już nie ma. Za późno się wzięliśmy za ten sok, bo trzeba było na początku marca już pozyskiwać. A my prawie pod koniec marca żeśmy zaczęli. No dobra, okej, kochani. Ja już będę jechać. Jeszcze przejadę się tą dróżką pod górkę i tak sobie naokoło tam jadę drogą i do domu.
No i tak, kochani, spędzam czas. A czasami to jeżdżę właśnie pomiędzy tymi porzeczkami. No właśnie szukam parostka. Czy mi się jakiś trafi. No ale niestety, jednego tylko trafiłam, a drugiego nie mogę. Nie mogę trafić drugiego tego parostka. A tu już teraz taka pora jest, że akurat te sarenki tu już będą podchodzić i będą sobie trawkę skubać. Nieraz jak jadę, to ich wypłoszę. A nieraz nie trafię na nich, bo jeżdżę i popołudniami. A ich po południu to nie ma. Tylko bardziej tak przed wieczorem. No dobra, kochani. To pa, pa. Do następnego.